Zabawki, przybory szkolne czy odtwarzacze muzyki – o takich prezentach marzą wychowankowie Powiatowego Centrum Opieki i Wychowania w Lubinie. Wystarczy zerwać serduszko z choinki i przygotować prezent, o którym marzy dana osoba.
Jest to piękna inicjatywa i takie akcje są bardzo ważne dla naszych dzieci, bo po pierwsze, no wiadomo, każdy lubi otrzymywać prezenty, ale już prezent przygotowany specjalnie dla naszego dziecka jest tym, co jest dla naszych dzieci najważniejsze, że ktoś dla nich konkretnie przygotował jakąś rzecz, jakąś paczkę i swoje serce skierował dla niego konkretnego.
Lubinianie, którzy każdego roku są wyjątkowo hojni dla dzieci, w akcji mogą wziąć udział już po raz czwarty. Paczki należy przekazywać do 18 grudnia, 19 zaś upominki trafią do wychowanków centrum.
Będzie to 36 serduszek w tym roku z imionami dzieci, z wiekiem dzieci i z wypisanymi marzeniami. I jak co roku, tak bardzo ładnie proszę o pomoc w spełnianiu marzeń dzieci. My jako Kino Helios zawsze kilka tych serduszek zabieramy i paczki przygotowujemy, ale dla wszystkich nie jesteśmy w stanie.
Serduszka, na których napisane są marzenia, wiek i imię dziecka, przygotowywali sami wychowankowie placówki.
Zawsze staramy się tutaj ubrać piękną choinkę, prezenty, żeby to jakoś symbolizowało te święta i na co one są przekazywane. No to jest dar z serca, to jest dar mikołajkowy, prezentowy, wigilijny. Chcemy podzielić się radością z dziećmi, które niestety same na to nie mogą sobie jakoś pozwolić.
W ubiegłym roku w ramach akcji Z choinki serca dar mieszkańcy miasta spełnili marzenia podopiecznych Ścinawskiego Domu Samotnej Matki z dzieckiem.
Kino Muza w Lubinie zaprasza na film Hobbit Pustkowie Smauga. Do wyboru trzy wersje: 3D z dubbingiem, 3D z napisami oraz 2D z napisami. Bilety już od 15 zł. Szczegóły na www.ckmuza.eu. 27 grudnia, 16 stycznia. Zapraszamy do Kina Muza w Lubinie.